Jesz zdrowo, ćwiczysz, liczysz kalorie, a waga ani drgnie, jak zaklęta. Myślisz, może nie masz silnej woli, może musisz się lepiej postarać. A co jeśli powiem Ci, że przyczyną mogą być Twoje geny? Dzisiaj porozmawiamy o genie FTO. Jest to gen, którego niektóre warianty zostały powiązane z wysokim ryzykiem otyłości. Ale spokojnie, wciąż mamy nad nim kontrolę, tylko musimy wiedzieć jak. Jeśli masz pewien wariant tego genu, to możesz wolniej spalać tłuszcz, mieć problem z uzyskaniem szybko sytości, możesz mieć ochotę na produkty tłuste i słodkie i szybciej odczuwać głód.
Ale zacznijmy od początku. DNA, jak pamiętacie, jest taką instrukcją, w której zapisane są wszystkie informacje o działaniu naszych komórek. Jak pamiętacie z odcinka, jak działają geny, link w opisie, DNA jest bardzo cenną cząsteczką, w związku z czym ta instrukcja jest odczytywana w ten sposób, że jest przepisywana na kopię, a tą kopią jest nośnikowy informacyjny mRNA. I tu mamy instrukcję o jakimś produkcie, który został przepisany z DNA w postaci mRNA. I teraz tak, jeśli na mRNA pojawi się znacznik w postaci grupy metylowej, oznacza to, że ten mRNA nie będzie użyty, że nie będzie odczytany. I teraz wchodzi do gry nasze białko FTO. FTO jest taką gumką do gumowania, która wymazuje właśnie tą grupę metylową. I teraz nasze mRNA może już być odczytane i powstanie produkt w postaci jakiegoś białka. Badania pokazują, że niekorzystne warianty FTO są silnie powiązane z otyłością. Dzieje się tak, że kiedy mamy niekorzystny wariant tego białka FTO w komórkach pojawia się bardzo dużo. Nadmiar tego białka wpływa na grelinę. Jest to hormon głodu, który powoduje, że mamy większy apetyt, czyli więcej białka FTO i mamy więcej greliny. A jak mamy więcej greliny, mamy większy apetyt, szczególnie na tłuste pokarmy.
Jeśli chodzi o strategię, jak sobie okiełznać, jeśli masz taki wariant FTO, a nawet jeśli nie wiesz, czy masz taki wariant, to wciąż te Wskazówki pomogą Ci okiełznać ten gen. Przede wszystkim.
I nie będę tu bardzo odkrywcza, ale pierwsza rzecz, która może zniwelować, zahamować ten niekorzystny wariant, to oczywiście aktywność fizyczna. I już aktywność umiarkowana, ale kluczowe tu jest, każdego dnia ta aktywność musi być, pozwala nam zahamować działanie tego niekorzystnego wariantu. Kolejny element to rytm okołodobowy. FTO ma wpływ na gen, który reguluje nasz rytm okołodobowy. Oczywiście tych genów jest znacznie więcej, ale tu jeden jest ważny, tak zwany clock. I FTO zaburza ten zegar. Dlatego jest istotne, żeby jeśli ma się ten wariant, a nawet jeśli się nie ma tego wariantu, to też jest bardzo wskazane zadbać o higienę snu, czyli mamy wysypiać się od 7 do 8 godzin, mamy spać regularnie, czyli rano wstajemy o podobnej porze, idziemy spać także o podobnej porze, wyłączamy wszelkie ekrany, unikamy światła niebieskiego przed spaniem, to jest bardzo ważne. I do rytmu okołodobowego można też zaliczyć okno żywieniowe. I tu warto, mimo że jedzenie powinno być regularne, bo gen FTO lubi chaos metaboliczny, czyli jedzenie o różnych porach albo pomijanie posiłku, to ważne jest, żeby jednak wprowadzić sobie okno żywieniowe. Kolejna rzecz to oczywiście dieta. I tutaj badania pokazują, że nie ma jakiejś takiej idealnej diety. Na pewno jest istotna tutaj dieta niskokaloryczna, niskotłuszczowa i oczywiście wykluczenie trans tłuszczów. To jest zabronione, bo tłuszcze trans szczególnie pogarszają właśnie działanie, jeśli się ma niekorzystny wariant genu.
Ważne też w diecie jest jedzenie dużo błonnika. Można wprowadzić suplementację inuliną, bo badania pokazują, że suplementacja inuliną przez 6 miesięcy ułatwiła redukcję masy ciała. I oczywiście warto też wprowadzić witaminę D. Jak badania pokazują, wyższy poziom witaminy D u dzieci z niekorzystnymi wariantami FTO chronił ich przed przyrostem masy ciała. Z substancji takich, które też możemy wprowadzić i warto wprowadzić je do naszej diety, to jest betaina. Betaina to substancja, która przede wszystkim znajduje się w burakach. Możemy też wprowadzić trochę reiny. Reina to związek, który pochodzi z rabarbaru. Substancja reina w badaniach na zwierzętach hamowała gen FTO.
Zawsze pamiętajcie, że geny to nie wyrok, że zawsze mamy jakiś wpływ, jeśli mamy odpowiednią strategię. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Jeśli podobają Wam się takie treści, to subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.